Każde miasto ma swoją historię. I tę prawdziwą, popartą faktami, i tę legendarną, bajkową. Moje miasto Głuchołazy też takie legendy posiada. I dzisiaj opowiem Wam, od czego wzięła się nazwa mojego miasta. Posłuchajcie. Pewnego jesiennego wieczora w starej karczmie spotkali się dwaj podróżnicy. Jednym z nich był Ondrasz z Moraw, odziany biednie, mający już dobrze we łbie, bo wina wypił niemało, który to opowiadał przedziwną historię człowiekowi siedzącemu z nim przy stole. A był nim Hugon Czarny. Wyglądał dostojnie i był bardzo powściągliwy w rozmowie. Mało mówił, ale za to bardzo uważnie słuchał. Wczesnym rankiem Hugon niezwłocznie udał się do biskupa Wawrzyńca, włodarza pobliskiej Nysy, któremu to z wielkim przejęciem opowiedział zasłyszaną w karczmie historię. Oto ona. Ścigany za oszustwa i kradzieże przez strażę margrabiego morawskiego Władysława Henryka, Ondrasz z Moraw, kiedy znalazł się blisko granic księstwa nyskiego, szedł po ciemku przez uśpiony las, aż dotarł do wielkiego kamienia. Głaz był wysoki na chłopa, a w obwodzie to pięciu mężczyzn byłoby mało, aby go objąć. Znużony i bardzo zmęczony, wszedł na kamień i szybko zasnął. O świtaniu zawiał lekki wiatr i o dziwo Ondrasz usłyszał, jak kamień śpiewa. Wystraszony zaczął się rozglądać wokół, aż spostrzegł, jak coś błyszczy pośród mchów. Podszedł bliżej i zauważył małą bryłkę złota leżącą pod jego stopami. Wziął ją do ręki i zaczął w miejscu, gdzie jeszcze przed chwilą leżała, rozgrzebywać ziemię. Jakaż była jego radość, kiedy jego oczom dosłownie jedna po drugiej zaczęły ukazywać się kolejne bryłki złota. Po czym dodał, iż Ondrasz powtarzał w kółko takie słowa. Gdy od złota wiatr zawieje, cichym śpiewem głaz zapieje. Kiedy Hugon skończył swoją opowieść, biskup Wawrzyniec natychmiast nakazał odszukać Ondrasza z Moraw. Niestety, sprytny Ondrasz dosłownie przepadł, jak kamień w wodę. Wtedy to biskup postanowił wysłać w góry opawskie swojego oddanego sługę, Hugona Czarnego. Kiedy ten znalazł się nad brzegiem rzeki Białej, rozpoczął swoje poszukiwania. Całymi dniami przeczesywał niedostępne leśne knieje.
Aż ujrzał wielki głaz. Poczekał do świtu i gdy zawiał wiatr, kamień zaczął śpiewać. Zorientował się, od której strony wieje wiatr i poszedł w tym kierunku. Spostrzegł małą bryłkę złota, ale już dosłownie po chwili wyrastały spod ziemi kolejne. Gdy uzbierał spory woreczek, aż oczy mu się zaświeciły z radości. Wtedy chciwość przeważyła, iż uznał, że nie wróci na dwór biskupi. W jego głowie narodził się niecny pomysł, aby zniszczyć głaz. Nazbierał dużo patyków i obłożył nim kamień. Po czym je podpalił. Ogień płonął, a rozżarzony do czerwoności głaz polał zimną wodą. Kamień zaczął trzeszczeć, strzelać i pękać, aż rozpadł się na kilkadziesiąt kawałków. Po tygodniu oczekiwań na wieści od Hugona Czarnego, biskup Wawrzyniec domyślił się, co się stało. Wezwał do siebie rycerza Witygona i zawarł z nim umowę. Jeżeli znajdzie śpiewający kamień, otrzyma okoliczne ziemie i założy tam miasto. Witygon po kilku dniach wędrówki przysłał do biskupa list, w którym napisał tylko jedno zdanie. Dostojny biskupie, nigdzie w Urach Opawskich nie ma śpiewającego kamienia, a jedynie same głuche głazy. Biskup zgodnie z umową wystawił rycerzowi list lokacyjny i natychmiast wysłał z nim posłańca. Kiedy goniec opuszczał biskupią siedzibę, biskup zawołał za nim. Niech Witygon nazwie miasto Głuche Głazy! Ale posłaniec był już daleko i nie do końca usłyszał słowa biskupa. Stąd też przekazał Witygonowi list lokacyjny i nazwę miasta. Pewnie domyślacie się jaką. Oczywiście Głuchołazy.